Witaj w lekcji, w której odpowiemy sobie na bardzo wiele pytań związanych z wyszukiwaniem elementów oraz test ID. Zacznijmy od planu działania. Na początku zobaczysz, czym jest test ID. Również odpowiemy sobie na pytanie, czym jest data test ID. Zobaczysz również, jak wyszukiwać elementy po takim atrybucie. Również odpowiemy sobie na inne pytanie, czy są jakieś inne atrybuty niż data test ID albo test ID. Następnie wskoczymy do praktyki oraz do kodu. Dzięki temu utrwalisz sobie zdobytą tutaj wiedzę. Na końcu przejdziemy do podsumowania, aby zebrać w jednym miejscu najważniejsze informacje. Zatem zacznijmy od podstawowego pytania. Czym jest test ID? Jest to niestandardowy atrybut, który możesz spotkać w elementach na stronie HTML. Atrybut ten najczęściej używany jest podczas testów automatycznych. I teraz, co bardzo ważne, w dokumentacji Playwright zobaczysz, że pod określeniem test ID kryje się tak naprawdę atrybut o nazwie data test ID. Atrybut test ID jest również jednym z najbardziej niezawodnych sposobów i jednoznaczne określanie elementów na stronach. Również Playwright posiada specjalne wbudowane metody, które automatycznie pozwalają wyszukiwać elementów właśnie po tym atrybucie. I do tego służy metoda page getByTestId. I tutaj możesz od razu zobaczyć, że metoda ma w nazwie testID, a tak naprawdę pod spodem odnosi się domyślnie do atrybutu o nazwie dataTestId. A zaraz przyjrzymy się dokładnie, jak to wygląda w praktyce. Zatem jak wyszukiwać elementów na stronie w Playwrightie za pomocą testID? Tak jak wcześniej wspomniałem, służy do tego metoda getByTestId. W ten sposób może wyglądać przykładowy kawałek kodu. Czyli na początku określamy wartość tego atrybutu, a następnie wartość tego atrybutu przekazujemy właśnie do metody getByTestId. Co ważne, kod HTML tego elementu, który chcemy wyszukać, powinien wyglądać w ten sposób. Czyli ten element powinien posiadać w sobie atrybut data testId, który ma podaną wartość. I wtedy w testach automatycznych możemy się właśnie w ten sposób odnieść do tej wartości. Czyli reasumując, metoda getByTestId odnosi się domyślnie do atrybutu o nazwie dataTestId. I teraz może Ci się nasunąć pytanie, czy ta metoda może wyszukiwać elementy po innym atrybucie niż data testId? Odpowiedź brzmi tak, jak najbardziej można. I teraz, aby to zrobić, musimy udać się do konfiguracji Playwrighta. Tam w pliku playwright.config.ts w sekcji use musimy dodać następujący wpis, mianowicie testID attribute. Określa on, po jakim atrybucie metoda getByTestId będzie szukała nam elementów. Domyślnie, jeśli nie ma tego wpisu, tak jak poprzednio na poprzednim slajdzie widziałeś, metoda getByTestId będzie szukała po atrybucie dataTestId. Natomiast po dodaniu takiego wpisu do konfiguracji, metoda getByTestId będzie szukała nam elementów po atrybucie pwtest. Czyli nasze elementy na stronie HTML powinny w sobie posiadać atrybut o nazwie pwtest. Dokładnie tak jak na tym przykładzie, który teraz widzisz.
Czyli reasumując, po takich zmianach naniesionych w konfiguracji, metoda getByTestId będzie nam szukała po nowym, naszym atrybucie pwtest. To tyle z teorii. Przejdźmy teraz do części praktycznej. Pokażę Ci tam, jak wykorzystać zdobytą tutaj wiedzę. Wskoczymy na specjalnie przygotowaną przez nas stronę, zmienimy konfigurację w Playwrightie i wykorzystamy takie niestandardowe atrybuty, które na tej stronie występują. Wszystkie materiały z tej lekcji znajdziesz również pod tym nagraniem. Znajdziesz tam wszystkie polecenia oraz cały kod, który będę teraz tutaj pisał. Znajdziesz tam też również rozszerzenie teorii, jeśli chciałbyś dowiedzieć się więcej o tych niestandardowych atrybutach. Co ważne, jeśli oglądasz nas na YouTubie, daj nam łapkę do góry, zostaw komentarz oraz zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu będziemy wiedzieć, że podoba Ci się nasz materiał, a Ty nie przegapisz kolejnych treści, które będziemy publikować. Zatem teraz przejdźmy do części praktycznej. Do testów wykorzystamy naszą testową aplikację. Wspominałem o niej na jednym z poprzednich nagrań, a link do niego znajdziesz pod tym nagraniem na naszej stronie na jaktestowac.pl. Ja tutaj mam tą aplikację uruchomioną lokalnie. Znajduje się ona pod adresem localhost 3000 i w tej aplikacji znajdziesz strony testowe, z których będziemy teraz korzystać. Na stronie głównej znajdziesz link Practice Pages i po kliknięciu Twoim oczom ukaże się lista stron testowych, z których możesz skorzystać. My tutaj konkretnie teraz skorzystamy ze specjalnie przygotowanej strony, która kryje się pod przyciskiem Custom Attribute. Po kliknięciu na niego przejdziesz na stronę z różnymi elementami, ale jak sobie na przykład tutaj na przycisku klikniesz Inspect w przeglądarce, to zobaczysz, że ten i inne elementy na tej stronie posiadają taki niestandardowy atrybut pwtest o jakiejś wartości. I teraz wspólnie napiszemy testy. Wyszukamy w nich właśnie ten element button po atrybucie pwtest i upewnimy się, że jest faktycznie wyświetlany na stronie. Zatem teraz przejdźmy do naszego ulubionego edytora VS Code. W pierwszym kroku przygotuję sobie nowy plik, w którym będę umieszczał testy, czyli new file, custom test id attribute spec.ts. Następnie w nim umieszczę sobie describe'a oraz dwa testy, w których będę właśnie próbował znaleźć ten przycisk za pomocą tych atrybutów. Pod tym nagraniem na naszej stronie na jaktestowac.pl znajdziesz template, z którego ja sobie też tutaj skorzystam, aby przyspieszyć odrobinę na pracę. Template ten zawiera tutaj describe'a, który natomiast zawiera w sobie te dwa testy, o których wcześniej wspomniałem. Jest tutaj również before each, w którym przechodzimy na stronę, o której Ci wcześniej opowiedziałem, czyli na Simple Elements Custom Attributes. Zatem teraz spróbujmy napisać test, w którym postaramy się wyszukać ten przycisk za pomocą metody getByTestId. Na początku przygotuję sobie w tym teście trzy sekcje: Arrange, Act, Assert. W sekcji Act będę chciał znaleźć nasz element, czyli tutaj sobie zadeklaruję zmienną const o nazwie buttonLocator, a następnie skorzystam z obiektu page, a następnie get by test id.
Metoda ta przyjmuje wartość, więc w sekcji arrange przygotuję sobie nową zmienną o nazwie button test id. Jeśli chodzi o jej wartość, to przejdę sobie na stronę. Następnie mam tutaj klikniętego inspecta na tym przycisku i mogę zobaczyć, jaką wartość ma ten atrybut. Ja sobie go tutaj skopiuję, zarówno nazwę atrybutu, jak i jego wartość. Następnie wrócę do VS Code i tutaj w sekcji Arrange wrzucę sobie tą wartość ze schowka w komentarz, aby łatwiej mi było tutaj operować w teście. Czyli button test ID zadeklaruję sobie właśnie z tą wartością, czyli simple button, a następnie button test ID mogę przekazać do metody getByTestId. Teraz będę chciał wejść w interakcję z tym elementem. Mogę sprawdzić na przykład jego widoczność, albo mogę po prostu go nacisnąć, a następnie zobaczyć, czy odpowiedni wynik pojawia się w sekcji Results. Czyli jak sobie ponownie przejdę na stronę, a następnie kliknę ten przycisk, to poniżej w sekcji Results pojawia się informacja, że przycisk został naciśnięty. Mogę sobie znowu wykonać inspect na tym elemencie i zobaczę, że tutaj mam informację, że przycisk został naciśnięty. I mam tutaj też element nadrzędny, który ma też atrybut pwTestResults. I ja sobie teraz z tego obiektu skorzystam. Czyli skopiuję sobie zarówno jego nazwę oraz wartość, a następnie wrócę do VS Code i zadeklaruję sobie tutaj nową zmienną o nazwie. Ponownie zacznę od const, następnie results test ID, a następnie jako wartość po prostu results. Również w sekcji arrange przygotuję sobie trzecią zmienną, w której umieszczę oczekiwany wynik, który powinien się pojawić właśnie w polu results. Czyli nazwę to po prostu expected message, a następnie ponownie wrócę na stronę i skopiuję sobie tą wartość, która tutaj się wyświetliła po naciśnięciu przycisku. Wrócę do IDE, następnie wkleję tę oczekiwaną wartość z odpowiednim formatowaniem, a następnie udam się do sekcji Act i wykonam operację na przycisku, czyli await, następnie odniosę się do button locator, a następnie odniosę się tutaj do metody click, która spowoduje przyciśnięcie tego przycisku. I po przyciśnięciu przycisku będę chciał wykonać asercję, czyli await expect na lokatorze, który dotyczy właśnie naszego wyniku. Czyli jeszcze tutaj wcześniej muszę sobie przygotować lokator, który będzie dotyczył pola results. Czyli tutaj sobie zmienię nazwę na results locator. Też tutaj przekażę odpowiednią wartość atrybutu, a następnie w asercji, w konstrukcji expect przekażę lokator results locator, a następnie wywołam metodę toHaveText. Metoda toHaveText przyjmuje wartość oczekiwanej wiadomości, oczekiwanego tekstu, który powinien znajdować się właśnie w elemencie, który jest wskazywany przez ten lokator, czyli po prostu expected message.
Ok, w tym momencie przygotowaliśmy sobie test, który klika nam przycisk i sprawdza, czy odpowiednia wiadomość została wyświetlona w polu results. Jednak co ważne, bazowałem tutaj na metodzie getByTestId, do której przekazałem wartość atrybutów, ale nie dataTestId, tylko pwtest. Gdyż na początku będę chciał przetestować taki negatywny przypadek, kiedy Playwright jeszcze domyślnie bazuje właśnie na atrybucie dataTestId, a ja bym tutaj chciał skorzystać z pwtest. Zatem teraz zobaczmy, jak zachowa się nasz test. Zakładam, że wysypie się na linii tutaj button click. Zatem za pomocą zielonej strzałki możemy go uruchomić i za parę sekund powinienem tutaj dostać informację o błędzie. To było bardzo długie, kilka sekund, gdyż domyślnie timeout, jaki jest ustawiony w Playwrightie, to jest aż 30 sekund. Czyli po 30 sekundach dostałem informację, że przycisk o atrybucie o danej wartości nie został znaleziony. I to się zgadza z tym, czego się spodziewałem. Zatem teraz naprawmy nasz test. Udajmy się do Playwright config.ts, następnie do sekcji use i dodajmy tutaj nowy wpis. Mianowicie będzie to test ID attribute. I tutaj nawet IDE nam podpowiada, że jest tutaj takie pole. I teraz jako wartość tego pola ustawmy sobie pwtest, czyli atrybut, czyli nazwę atrybutu, który właśnie znajduje się na stronie i na podstawie którego napisaliśmy nasz test. Po dodaniu takiej linii możemy się teraz udać do naszego testu, który przed chwilą napisaliśmy i który zakończył się niepowodzeniem tutaj na próbie kliknięcia w przycisk i możemy go uruchomić ponownie. I teraz spodziewam się, że test zakończy się powodzeniem. I faktycznie po dosłownie kilku sekundach test zakończył się powodzeniem, czyli przycisk został znaleziony, kliknięty, a następnie wynik też został również sprawdzony i to wszystko za pomocą naszego nowego atrybutu pwtest. Czyli jak widzisz, w ten sposób wygląda wykorzystanie metody getByTestId z nowym atrybutem, który zdefiniowaliśmy w konfiguracji. Ale mam jeszcze jedno ćwiczenie do wykonania. Mianowicie spróbujmy teraz odtworzyć dokładnie te same kroki, dokładnie ten sam test, ale bez wykorzystania getByTestId, a z wykorzystaniem po prostu metody locator. Dlatego w tym celu mam tutaj właśnie przygotowany taki template dla drugiego testu. Na początek przekopiuję sobie cały ten pierwszy test, który przygotowałem i będziemy go modyfikować. A następnie zacznijmy od zdefiniowania odpowiednich tutaj selektorów dla naszych elementów, zarówno dla przycisku, jak i dla elementu, który będzie przechowywał nam wartość wiadomości, która się wyświetla po kliknięciu tego przycisku. Jeśli chcemy wykorzystać metodę locator, to przyjmuje ona selektor CSS. Zatem musimy tutaj zmodyfikować wartość SimpleButton na selektor CSS. Selektor CSS, w którym chcemy znaleźć element po atrybucie o danej wartości, wygląda w ten sposób. Czyli najpierw nawiasy klamrowe, a w nawiasach klamrowych określamy nazwę atrybutu, równa się, a następnie w pojedynczych cudzysłowach jego wartość. I tą samą akcję musimy wykonać dla naszego drugiego elementu, który przechowuje wynik operacji. Czyli jeśli ponownie chcemy szukać tutaj po atrybucie pwtest o wartości results, to musimy wykorzystać właśnie taką konstrukcję. Czyli nawiasy kwadratowe pwtest, gdyż tak nazywa się nasz atrybut, równa się i jego wartość, czyli results.
Następnie po zdefiniowaniu selektorów możemy się udać do sekcji Act, gdzie definiujemy sobie lokatory. Wcześniej wykorzystywaliśmy tutaj metodę getByTestId, a teraz chcemy wykorzystać metodę po prostu locator. Czyli w jednym i w drugim przypadku sobie ją wykorzystamy. Jeśli chodzi o asercję, to ta pozostaje bez zmian. Spróbuję teraz uruchomić test i zobaczymy, jaki wynik otrzymamy. Po chwili test powinien zakończyć się powodzeniem. To proste ćwiczenie miało za zadanie też pokazać Ci, że możemy wyszukiwać elementy za pomocą różnych sposobów. Czy to przy wykorzystaniu gotowych metod, które nam Playwright oferuje z odrobiną zmian w konfiguracji, albo za pomocą gołych lokatorów, do których przekazujemy zdefiniowane przez nas selektory CSS. Ok, czyli teraz masz już wiedzę, w jaki sposób nadpisać domyślny atrybut DataTestID swoim własnym. I zrobiliśmy to przez zmianę domyślnych ustawień, jakie ma Playwright, przez dodanie w pliku playwright config.ts tutaj dodatkowego wpisu test ID attribute, który przyjął wartość naszego niestandardowego atrybutu, który mamy na stronach. I dzięki temu testy, które napisaliśmy w tej lekcji i które były właśnie oparte o ten niestandardowy atrybut, kończą się powodzeniem. Jednak co bardzo ważne, jeśli przerabiasz ten materiał, ten cały kurs i bazujesz tylko na jednym projekcie, to testy, które wcześniej napisaliśmy, bazują na domyślnym atrybucie DataTestID. Czyli teraz, jeśli przejdziemy do testów, które napisaliśmy w jednej z poprzednich lekcji i które opierają się właśnie o getByTestId i spróbujemy je uruchomić, to takie testy zakończą się błędem. I przykładowo mam tutaj rozwiązanie poprzedniego zadania, które właśnie opiera się o getByTestId. I teraz jeśli spróbuję uruchomić wszystkie te testy, które mam w tym pliku ex1 input spec ts, to zakończą się one błędem. I spowodowane jest to tym, że nadpisaliśmy tutaj konfigurację całego Playwrighta i zmieniliśmy właśnie ten domyślny atrybut DataTestID. Czyli teraz w naszym projekcie mamy dwa rodzaje testów. Starsze testy, które korzystają z domyślnego atrybutu DataTestID, jak i kilka nowszych testów, które korzystają z tego naszego niestandardowego atrybutu pwtest. I teraz z racji, że zmieniliśmy ustawienia w naszym projekcie, to część właśnie tych starszych testów kończy się niepowodzeniem. Jednym z rozwiązań jest przywrócenie naszej konfiguracji do domyślnego stanu i wyłączenie testów, które korzystają z naszych niestandardowych atrybutów. Czyli w takiej opcji wystarczyłoby tutaj do test describe'a dodać po prostu skip, opcję skip i spowoduje to, że testy, które w tym describe się znajdują, nie będą uruchamiane. No a w konfiguracji, czyli playwright config.ts, musimy zakomentować albo usunąć naszą zmianę związaną z test ID attribute, czyli niestandardową wartością dla data test ID. I teraz to rozwiązanie spowoduje, że wszystkie nasze starsze testy zostały naprawione. I możemy to przetestować, wracając do naszego pliku ponownie ex1 input, czyli który zawiera rozwiązanie poprzedniego zadania.
I możemy tutaj spróbować uruchomić te testy, które wcześniej kończyły się niepowodzeniem. Teraz te testy działają, natomiast jak wrócimy do testów związanych właśnie z tym niestandardowym atrybutem i jak spróbujemy tutaj je uruchomić, czyli test describe skip, to dostaniemy tutaj informację, że testy te zostały pominięte. I to jest jeden ze sposobów, aby przywrócić projekt do poprzedniego stanu. Zazwyczaj w projektach mamy jeden niestandardowy atrybut, na jakim działamy, zatem nie powinna się zdarzyć sytuacja, gdy będziemy mieć kilka takich niestandardowych atrybutów, z których musimy skorzystać. Natomiast jeśli z jakiegoś powodu musielibyśmy pewien zestaw testów oprzeć właśnie o taki niestandardowy atrybut, to jest jeszcze jeden sposób, jednak tutaj chciałbym podkreślić, że jest to pewnego rodzaju hack, jednak ja Ci go pokażę, abyś był też świadomy, że można coś takiego zrobić. Jest to następujący sposób. Na początku upewnię się, że w konfiguracji playwright config ts nie mam tutaj nadpisywanego tego domyślnego atrybutu test ID attribute, tylko mam tutaj tą opcję albo zakomentowaną, albo usuniętą całkowicie. Następnie wrócę do tutaj moich testów, które napisałem w tej lekcji, które są oparte właśnie o ten niestandardowy atrybut i następnie usunę tutaj opcję skip. I w tym momencie, jeśli je uruchomię, to testy te powinny zakończyć się niepowodzeniem, gdyż one są oparte właśnie o ten niestandardowy atrybut pwtest. I po dłuższej chwili jeden z testów powinien właśnie zakończyć się niepowodzeniem, gdyż oparty jest właśnie o metodę getByTestId, która bazuje właśnie na konfiguracji Playwrighta. Natomiast drugi test powinien zakończyć się powodzeniem, gdyż tutaj korzystamy z gołych metod locator, do których przekazujemy tutaj goły selektor CSS, który jest niewrażliwy na to, co jest w konfiguracji Playwrighta. Zatem teraz, aby ten pierwszy test przywrócić do poprawnego stanu, do poprawnego działania, to tutaj na samej górze w tym pliku pod test describe musimy dodać następujące ustawienie. Mianowicie musimy odnieść się do obiektu test, a następnie kropka, do metody use, nawiasy i metoda use przyjmuje dodatkowe parametry, które konfigurują nam dany test. Jeśli chodzi o parametry, to muszę tutaj przekazać nawiasy klamrowe, czyli obiekt parametrów, a następnie muszę podać nazwę ustawienia oraz jego wartość. I mogę tutaj się właśnie odnieść do test ID attribute, dwukropek i podam tutaj jego wartość jako pw-test. I tego typu zapis spowoduje, że wszystkie testy, które znajdują się w tym describe, będą miały nadpisane domyślne ustawienie, które pochodzi z konfiguracji, właśnie tego typu ustawieniem. Czyli dla testów, które znajdują się właśnie w tym describe, nadpisujemy domyślne ustawienie data test ID naszym tutaj customowym, niestandardowym atrybutem pwtest. Zatem teraz zobaczmy, jak zakończy się uruchomienie testów z tego pliku.
I po kilku sekundach dostałem tutaj wynik pozytywny, czyli wszystkie testy zakończyły się powodzeniem. I mogę też na przykład zobaczyć teraz, czy wszystkie testy, które mam obecnie w projekcie, kończą się powodzeniem. Czyli że to ustawienie, które teraz dodałem do projektu, wpływa tylko i wyłącznie na te testy, które znajdują się właśnie tutaj w tym describe, czyli tutaj te dwa testy. Czyli przejdę do zakładki sobie testing, a następnie tutaj kliknę Run Tests. Jeśli z jakiegoś powodu testy by tutaj tobie się nie wyświetlały, to mogę sobie odświeżyć listę testów, klikając tutaj Refresh Tests. W tym momencie Playwright tutaj odświeży te testy i wystarczy, że kliknę teraz Run Tests i wszystkie testy z mojego projektu powinny się uruchomić i zakładam, że wszystkie testy też powinny zakończyć się powodzeniem. I wszystkie testy zakończyły się powodzeniem. Mimo to, że w projekcie mamy dwa rodzaje testów. Testy, które bazują na domyślnym Data Test ID oraz testy, które bazują na niestandardowym atrybucie PWTest. I mogliśmy to osiągnąć właśnie za pomocą nadpisania ustawień dla pewnej grupy testów właśnie przy pomocy obiektu test oraz metody use, którą umieściliśmy w naszym test describe, który grupował testy, dla których ta zmiana będzie aplikowana. Na koniec jeszcze zdradzę Ci jedną dobrą praktykę. Po napisaniu testów bądź jakiegokolwiek kodu, jeśli wszystko działa poprawnie i masz odrobinę czasu, możesz wykonać kolejną iterację, w której poprawisz i udoskonalisz swój kod. Przykładowo ja podczas pisania tych testów wykonałem kilka mniej bądź bardziej intencjonalnych błędów. Błędy te nie wpływają na ogólny wynik, jednak są one pewnym długiem technicznym, który wpływa na ogólną jakość kodu. Przykładowo w obu testach w sekcji Act dodałem inicjalizację lokatorów, a następnie wykonanie akcji. Jak wykonanie akcji jak najbardziej powinno się znajdować w sekcji Act, gdyż wykonujemy faktyczne akcje na elemencie na stronie, tak inicjalizacja lokatorów mogłaby się znaleźć w sekcji Arrange, gdyż jest to przygotowanie danych do testów, w tym przypadku obiektów lokatorów. Czyli mogę przenieść inicjalizację lokatorów z sekcji Act do sekcji Arrange, czyli w pierwszym i w drugim teście przenoszę te dwie linijki do sekcji Arrange. Natomiast drugi problem, jaki możesz zauważyć, jest nazewnictwo tych zmiennych. Jak w pierwszym teście faktycznie zmienne te odnosiły się do test ID, tak w drugim teście zmienne te po prostu przekopiowałem, ale tutaj odnoszą się one do selektorów CSS. Czyli lepszym pomysłem byłoby zmienić nazwę tych dwóch zmiennych na na przykład button selector i result selector. A po zmianie nazwy muszę też podmienić tutaj wykorzystanie ich w lokatorach. Czyli teraz zrobiłem drugą iterację, poprawiłem kilka drobnych błędów i też warto uruchomić testy, aby zobaczyć, czy niczego przypadkiem nie zepsułem.
Po chwili oba testy powinny zakończyć się powodzeniem, czyli refaktoryzacja przebiegła pomyślnie. Jeśli dostrzegłeś te błędy w trakcie, gdy pisałem ten kod, to gratulacje, gdyż to oznacza, że jesteś w stanie zauważyć mniejsze bądź większe problemy, które występują w kodzie. Zatem krótko podsumujmy teraz lekcję. Niestandardowe atrybuty, takie jak test ID, data test ID czy inne, które wprowadzimy w naszym projekcie, mogą nam zwiększyć stabilność testów. Takie atrybuty pozwalają nam jednoznacznie określać, a później wyszukiwać elementy, które znajdują się na stronie. Tym samym wyszukiwanie elementów może być znacznie łatwiejsze, jeśli nie posiadalibyśmy takich atrybutów. Wprowadzenie takich atrybutów następuje na frontendzie w porozumieniu z deweloperami. Możesz zaproponować wprowadzenie takich unikalnych, testowych atrybutów w projekcie. Jednak pamiętaj o tym, że takie dodatkowe atrybuty w kodzie HTML mogą odrobinę ten kod zaciemniać. Również nie wszędzie można wprowadzić takie dodatkowe atrybuty. Dużo tutaj zależy od specyfiki projektu oraz wykorzystanych narzędzi. Natomiast jeśli już zdecydujecie się wprowadzić tego typu atrybuty w projekcie, pamiętaj, aby podejście było spójne, czyli aby w celach testowych był dodany jeden atrybut, a wartości tych atrybutów były unikalne. Dzięki temu będziesz mógł łatwiej identyfikować elementy na stronach. Teraz masz już wiedzę na tematy Data Test ID, Test ID oraz metod, jakie oferuje nam Playwright, czyli metody getByTestId. Również wiesz, że ta metoda getByTestId domyślnie wyszukuje elementy po atrybucie o nazwie dataTestId. Dodatkowo wiesz już również, że tą domyślną wartość tego atrybutu możesz nadpisać w konfiguracji. Tym samym możesz testy automatyczne lepiej dostosować do realiów swojego projektu. Również w niewielkim dodatkowym ćwiczeniu zobaczyłeś, że możemy elementy wyszukiwać za pomocą metody getByTestId albo za pomocą gołej metody locator, do której przekazujesz cały selektor CSS. Wszystkie materiały z tej lekcji znajdziesz pod tym nagraniem na naszej stronie jaktestowac.pl. Znajdziesz tam prezentację, cały kod, który tutaj wykorzystałem i który tutaj napisałem, rozszerzenie teorii oraz linki do materiałów zewnętrznych. Jeśli oglądasz nas na YouTubie, daj nam łapkę do góry, zostaw komentarz oraz zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu będziemy wiedzieć, że podobał Ci się nasz materiał, a Ty nie przegapisz kolejnych treści, które będziemy tutaj publikować. Tymczasem dzięki wielkie za uwagę, za obecność i do zobaczenia już niebawem w kolejnych nagraniach. Cześć!